Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku Forex, 21 dzień listopada. Pamiętajcie, że nie są to żadne informacje inwestycyjne, rekomendacje, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa w oparciu o własne doświadczenia, własną wiedzę. To, co ja pokazuję, jest to tylko materiał poglądowy. I tak przechodzimy sobie już do kalendarza ekonomicznego. Dzisiaj kalendarz ekonomiczny na dzisiaj 16, sprzedaż domów na rynku wtórnym i protokół z posiedzenia FOMC, czyli przemówienie Powella. Tutaj możliwa większa zmienność na rynkach. Myślę, że ten dzień dzisiaj będzie takim wyczekiwaniem na to, co tutaj nam powiedzą, przynajmniej na rynkach tradycyjnych. Nie wiem, jak to się odbije na rynkach krypto. Ostatnimi czasy rynki krypto nie reagują na te wydarzenia zbyt mocno. Wszyscy są skupieni na ETF-ach. Natomiast tutaj te wydarzenia będą dotyczyły przede wszystkim rynków tradycyjnych. Teraz tak, przechodzimy sobie do indeksu dolara i ja tutaj wyznaczyłem tą strefę jako bardzo ważną strefę. Widzimy, że jest to interwał jednodniowy, także ta świeca jeszcze nie jest zakończona, natomiast zamknięcie się pod tą strefą, tutaj pod tym poziomem, będzie takim sygnałem do dalszej wyprzedaży na dolarze i zejście wówczas do 102 516. Czy to nastąpi, czy zobaczymy to odbicie, nie wiem. No jest duże prawdopodobieństwo, że dojdziemy tutaj i nawet przetestujemy tutaj to ramię w okolicach 102, te dolne cienie tutaj w okolicach 102. Niemniej jednak na tym poziomie, jak sobie zobaczymy, to wsparcie jest bardzo silnym wsparciem i uważam, że ono, no jeżeli zostanie przełamane w pierwszym podejściu, no to będzie, tak jak tutaj to zostało wybite, to będzie sygnał na kontynuację dalszego osłabiania się dolara i wówczas możemy zobaczyć dalsze spadki na parach walutowych złoty do dolara też dotarł do tej strefy, którą sobie wczoraj wyznaczyliśmy zakupowej. Natomiast no ja obserwuję teraz ten stop loss jest w miarę wąski. <clears throat> Ja zapakowałem się tam w pozycję na dolarze do złotego na odbicie. Natomiast gdybyśmy widzieli dalszą tą wyprzedaż, no to zaraz sobie wyznaczymy następne poziomy. No pierwszy jest 102 546 i tutaj mamy 0,61, także 102 550, tak? Ten poziom tu mamy 0,61. Ja jeszcze chciałem pokazać Wam, że tutaj, zobaczcie, To, co mi się rzuciło w oczy, że tutaj robiliśmy takiego zygzaka korekcyjnego 1 do 1, tak? I on nam idealnie zatrzymał te spadki. I gdybyśmy powtarzali teraz tego zygzaka, tak? Przeniesiemy go sobie tutaj, no to zobaczcie, jak to wygląda. Zejście do tego poziomu do 0,61. Może sobie wyrysujemy to i zostawimy, zobaczymy, czy taka projekcja się nam spełni. No, rynki są gdzieś w jakiś sposób powtarzalne i myślę, że taki scenariusz jest jak najbardziej możliwy i możemy zobaczyć właśnie zejście tego typu. Tak, tutaj zejście, dojście do 0,61, stąd odbicie pod tą strefę i jeszcze jedno zejście w dół. Czy taki scenariusz nam się sprawdzi? Zobaczymy. Byłby to wówczas taki sam zygzak, jak tutaj został wykonany, tak? I no, zobaczymy, czy te zasięgi zostaną utrzymane, czy nie zostaną utrzymane. Na ten moment, no tutaj z tego zygzaka wychodzi, żebyśmy doszli tu, tak? O, na 0,61 się pojawi to odbicie. I później zejście do 7,86, przetestowanie tych szczytów i odejście do góry znowu. Także no zobaczymy. Będę obserwował to, co tutaj nanieśliśmy na wykres i zobaczymy w dłuższym okresie czasu, czy to się spełni, czy po prostu już tutaj zawrócimy, a może też zejdziemy niżej. No, na pewno ta sytuacja na dolarze ma przełożenie na parę funt-dolar. Tu widzimy, że wybijamy tą strefę, przejdźmy na godzinówkę, jeszcze tutaj takie zagrania bardziej tradingowe. Wybijamy tą strefę funt-dolar i ja spodziewam się przetestowania tej strefy czerwonej od góry i jeszcze jakiejś reakcji popytowej w te rejony, tak? Czyli okolice 1,25, 785. Ja sobie tutaj ustawiam alert na ewentualnego shorta, ponieważ właśnie stąd bym się spodziewał jakiejś reakcji podażowej ze względu na to, że ten wolumen, cały ten wzrost jest na bardzo małym wolumenie, tak? I ten może jak już by nie było siły na rynku na dalsze wzrosty, albo rynek też po prostu oczekuje tego, co będzie dzisiaj na przemówieniu Powella wieczorem.
ogłoszone. Euro-dolar również idzie do góry. 1,10,300 to jest mój punkt, w którym ja będę próbował zagrywać ewentualnego shorta i tutaj bym się spodziewał tego shorta. Natomiast jeżeli cofniemy się tutaj do tego poziomu, ja będę próbował zagrywać longa. Tutaj jestem bez pozycji, obecnie najwięcej pozycji mam, znaczy najwięcej, no otwarte pozycje mam na euro złotym, dlatego zaraz przejdziemy do tego i zaraz pokażę dlaczego. Zresztą wszystko zgodnie z wczorajszą analizą, tak jak sobie wyznaczyliśmy. Nie euro złoty, tylko dolar do złotego. No widzimy jednak, że tutaj wybijamy tą zieloną strefę. Ja tutaj miałem rozłożone zlecenia. Ja trzymam jeszcze te zlecenia ze względu na to, że mamy malejący wolumen, mamy dywergencję na tym wolumenie skumulowanym. Tutaj widzimy, że wolumen nam maleje. Jest on jeszcze podażowy, ale malejący, także tutaj ja spróbowałem wejść w tę pozycję na dolarze. Niemniej jednak no tutaj będę obserwował to, co się dzieje, ze względu na to, że już na szerszy interwał trzeba wejść. Pytanie, czy my wybijemy ten szczyt 3,93, bo gdyby tak się stało, widzimy, że 61 nas tutaj zatrzymało. Jeżeli ta świeca dzienna zamknęła się poniżej 3,99, także sygnałem byłoby 3,79 tutaj nawet, te okolice. Także dość niski poziom, jeżeli chodzi o dolara. Natomiast no tutaj trzeba spojrzeć też z szerszego interwału. Ja bym jeszcze wszedł na tygodniówkę, żeby zobaczyć, jak to tutaj docieramy do bardzo silnego wsparcia, tak? Jeżeli to wsparcie zostanie przełamane, no to dla dolara nie będzie to pozytywne. I mierząc całą tą ostatnią falę wzrostową, którą tutaj mieliśmy, to jest to tygodniówka, 786 wypada na 3,93, tak? Ja zaznaczę ten poziom, bo to jest taki kolejny przystanek dla mnie, gdzie może pojawić się ta reakcja popytowa i te dwa dolne szczyty mogą zostać nadbite, tak? Niepokojącym jest fakt, że wybijamy ME200, zamknęliśmy się pod nią, także tutaj na tygodniówce, jeżeli dwudziestka zejdzie nam poniżej dwusetki, no to może być to dalsza wyprzedaż nawet w kierunku 3,78. Także ważne to, co dzisiaj się zadzieje na rynku dolara, jeżeli nie pojawi się popyt, no to te spadki mogą nam się nasilić i wówczas zobaczymy wyprzedaż. To jest interwał do 3,93, to jest taki mój następny target, który poprzednio też był wyznaczony na tym poziomie i też zobaczyliśmy tutaj reakcję popytową. No widzimy, że ta reakcja popytowa to miało miejsce w lipcu, no była dość silna, tak? Doszliśmy do tego poziomu, niemniej jednak no nie wygląda to zbyt optymistycznie na dolarze na ten moment. No ja próbuję zagrać na reakcję mimo wszystko. Tutaj mieliśmy dojście nawet do 0,5, nie doszliśmy tylko do 3,82 i jeszcze mierząc tą ostatnią falę na tygodniówce, jakbyśmy sobie zmierzyli, no to 3,82 nas zatrzymało i to jest taki główny opór w tej chwili na 4,36, 4,37. To jest taki główny opór, który ja widzę na dolarze do złotego. Także tak to wygląda na ten moment. No te spadki zostały zrealizowane, trochę wybijamy tą strefę. No te moje pozycje nie wszystkie są na plusie, niektóre są pod wodą. Stop loss jest poniżej 93, także no, będę dokładał, będę akumulował i uśredniał tą cenę. Niemniej jednak no, przyglądam się temu, co tutaj się dzieje, bo gdyby nasiliła się wyprzedaż, będę próbował hedge'ować tą pozycję, tak żeby ją wyprowadzić. Przechodzimy sobie do następnej waluty, może jeszcze zróbmy franka, dolara do jena. Mamy formację podwójnego szczytu, to jest też interwał tygodniowy, to warto na to zwrócić uwagę. Przechodzimy na jednogodzinówkę, na te nasze tradingowe zagrania. Już tutaj powiększymy. Widzimy, że wybiliśmy tą strefę, którą mieliśmy wyznaczoną. Następne miejsce do zagrania na reakcję, jeżeli ktoś trzyma shorty, no super. Ja już mam pozamykane na tych poziomach wyższych trochę. Tutaj próbowałem zagrywać na reakcję z minimalnym take profitem, reszta pozycji zamknięta na zero, no i lecimy dalej na dół. Także w te rejony 145 749 i gdyby nam ta podaż tutaj nie wyhamowała, tak, bo tutaj jest możliwość, że ta podaż nam wyhamuje, ja zaraz pokażę szerszego mierzenia, dlaczego tak uważam, że możemy zobaczyć tutaj zatrzymanie ceny. 161 mamy z szerszego mierzenia, tak? I tutaj to jest dość ważny poziom, bo jeżeli go utrzymamy, no to jest szansa na odbicie przynajmniej do tej strefy. Jeżeli ten poziom puści, no to 145 749 jako miejsce następnego wejścia dla mnie możliwy long.
Ja sobie tu ustawię alert. Są to szersze mierzenia trochę, ale no będę oczekiwał na zejście do tych poziomów. Widzimy, że też ten wolumen podażowy wyhamowuje, tak? Na jednogodzinówce, na czterogodzinówce jeszcze w dalszym ciągu się utrzymuje, także no, ten poziom może zostać wybity i zejście wtedy tutaj na dywergencji wolumenowej jak najbardziej byłaby to okazja do zakupu, do zagrania pozycji długich. Frank szwajcarski do jena. Tutaj również wybiliśmy strefę wsparciem, nam stała się 166 832 EMA 200 na czterogodzinówce. Schodząc na niższy interwał, może najpierw zróbmy z jednodniowego, bo te spadki tutaj już trwają. No tutaj kto wchodził w analizy piątkowej, no myślę, że już jest na pewno na dobrym proficie. Ja mam pozycje zamknięte, teraz oczekuję następne. Ja zawsze takie bezpieczne zagrania to pierwszy take profit na pierwszym ZZB, na zmianie biegunowości. Tutaj przetestowanie tych szczytów to był pierwszy take profit, drugi i zamknięcie pozycji tutaj było przy EMA 20. Także ja już też bez pozycji teraz będę szukał miejsca do ewentualnego podłączenia się pod ruch wzrostowy, który mam nadzieję, że nastąpi. Tutaj sobie zrobimy wykres na cały ekran. Zrobimy od tego dołka, mierząc cały ten ruch, tak, plus ostatni impuls. Tutaj ta okolice, mamy najpierw 0,5, takie lokalne wsparcia. To mamy tutaj 0,5 FIBO i 0,61. To są takie dwa poziomy, które ja będę obserwował na D1. Może usuniemy te mierzenia, żeby nam nie zasłaniały wykresu. Tak, i to jest poziom 165 398, <coughs> który może nam się pojawić tutaj na wykresie. Jeszcze jeden pomiar możemy zrobić tutaj tej ostatniej fali, taki impulsywny 786. Tutaj jest najbliższy poziom, gdzie można spodziewać się ewentualnych reakcji popytowych. No a ta strefa staje się dla mnie teraz już oporem, także jeżeli dojdziemy do tej strefy tutaj czerwonej, którą mamy, no to ja będę próbował tutaj zagrywać pozycje krótkie ze względu na to, że mamy ZZB tutaj dalej, tak? Jak się przyjrzymy, to ta strefa może być oporem dla ceny w tym momencie.
jak i również tutaj ten poziom. Zmierzmy sobie jeszcze cały ten spadek, który mamy do tego momentu, do tego odbicia. I tutaj bym podsunął ten poziom. I ten ostatni ruch spadkowy, który nam się tu pojawił. Na jednogodzinówce widzimy 0,61 tego ostatniego impulsu i tutaj potwierdzenia na kolejne, kolejne poziomy, które mogą nas utrzymać w ruchu spadkowym. Na ten moment to będzie ten box i będę to obserwował, co się tu może zadziać dzisiaj. Także tutaj, jeżeli dotrzemy tutaj, to będę zagrywał longa. Natomiast tutaj będziemy sobie obserwować, co się będzie działo. Dobrze, mamy omówione waluty. Przechodzimy do Dow Jonesa. I tutaj widzimy reakcję. Ta reakcja wynika z mierzenia zewnętrznego tej korekty 161. Widzimy, że zadziałało idealnie. Pierwsza reakcja się pojawiła, dość silna. Niemniej jednak ta strefa jest jak najbardziej do przetestowania i do obserwacji. Ja tutaj stąd będę zagrywał pozycje krótkie. Tutaj przegapiłem tą sytuację. Niemniej jednak tutaj pierwsze wsparcie jeszcze sobie wyznaczymy. Te zostawiam poniżej poziomy, gdzie ja bym chętnie podłączył się pod jakieś ewentualne longi. Natomiast tutaj lokalnie, patrząc na to wybicie całe, to musimy sobie poszukać takiego miejsca, gdzie byśmy mogli ewentualnie spróbować wejść w longa i takim miejscem dla mnie będzie tutaj ten poziom 35,21. Ten poziom był od długiego czasu oporem, teraz stał się wsparciem dla ceny, także jeżeli tutaj dotrzemy, ja będę obserwował to pod możliwość zagrania ewentualnego longa. No a z tego poziomu 35,343 będę próbował shortować, o ile tam dotrzemy. Nasdaq również wybił poziom, następny target mój 16,133. Także nowe szczyty. O, tutaj możliwe Możliwy short. Ja tutaj będę spróbował podłączyć się pod jakiś ruch korekcyjny, zagranie na reakcję na tym poziomie. A te targety tutaj, ten poziom, gdybyśmy testowali od góry, jest to poziom, gdzie ewentualnie będzie można spróbować zagrywać ewentualnego longa. Także tutaj obserwuję. Ja myślę, że dzisiaj ten dzień będzie taki spokojniejszy do czasu danych, bo tutaj rynki na pewno oczekują na dalszą decyzję. Widzimy, że jesteśmy przy szczytach i każdy będzie obserwował i ostrożnie wchodził w rynek na ten moment, bo jesteśmy naprawdę wysoko. Odbicie jest potężne i tutaj mamy też wsparcie z M200. Także jak najbardziej ten poziom do obserwacji 15903, 15877. Złoto, jeżeli dolar nam słabnie, no dotarliśmy do tego poziomu, mówiłem o tym poziomie wczoraj, 1991, jego wybicie, to są tu następne targety. Ja na ten moment bez pozycji na złocie zrobiliśmy zasięg tej korekty, trochę ją nadbiliśmy, no i mamy piękne odbicie tutaj silne. Myślę, że 2000 zostanie zaatakowane, jeżeli 1991 zostanie wybity, a następny target jest 2009 i 2024 tutaj na złocie. W przypadku spadków, no pierwsze wsparcie jest bardzo lokalne, 1988. Ja jestem bez pozycji w tej chwili, longa już mam zamkniętego i teraz oczekuję, obserwuję na to, co się będzie działo dzisiaj ostrożniej z pozycjami ze względu właśnie na dane. Także tutaj strefa popytowa, jeżeli ją wybijemy, no to zejście do następnej. Tworzą nam się takie schody cenowe, także jest to dość silny trend wzrostowy po raz kolejny i myślę, że te poziomy możemy osiągnąć łącznie z tym tutaj 2024. Jeżeli dane będą niepozytywne dla dolara, dolar dalej będzie się osłabiał, no to te trzy targety jak najbardziej w grze. Podobna sytuacja na srebrze. Tutaj mieliśmy dojście do strefy, którą sobie wyznaczyliśmy, silna reakcja podażowa, odbicie od wsparcia i ponownie zmierzamy w tym kierunku do tej strefy. Ja osobiście nie będę na ten moment shortował tego miejsca ze względu na to, że ono już było dwukrotnie testowane i no, możliwe jest wybicie tego poziomu. Jeżeli ten dolar będzie się osłabiał, wówczas ta strefa będzie mnie interesować. No ale na ten moment to ustawię tutaj sobie alert, możliwy short, ale to jest najpierw wybicie tej pierwszej czerwonej strefy i jeżeli to wybicie nastąpi, no to będzie dla mnie sygnał prowzrostowy i będę zagrywał pozycję długą, jeżeli utrzymamy ten szczyt tutaj.
pod ceną. Gaz ziemny zgodnie z analizą cały czas mamy delikatny ruch spadkowy. Tutaj jest moja strefa zakupowa, nic się nie zmieniło. Dalej oczekuję tutaj na dojście ceny w te rejony. Gdyby nastąpiło odbicie, no to te pierwszy opór jest tuż nad nami, tak? Tak mieliśmy tu wyznaczone tą strefę jako wsparcie. No to teraz możemy sobie ją wyznaczyć. Spróbujmy tutaj tak lokalnie. Zróbmy mierzenie. I to 382 tutaj widzimy, że działa, będzie z połączeniem 61 z tego ostatniego ruchu. Także jest to poziom, który ja obserwuję jako miejsce, skąd cena może zawrócić. Niemniej jednak te spadki już nam wyhamowują na ten moment, także no tutaj też trzeba wziąć pod uwagę to, że widzimy 0,61 i 3,82. Jeżeli ten poziom zostanie wybity, no to kolejny poziom, gdzie będę zagrywał pozycję krótko, będzie na 2,929. I to są takie dwa poziomy, które mnie interesują. Natomiast też należy obserwować to, bo tu tworzy nam się taki trójkąt, którego wybicie może dać sygnał do dalszych. W sumie już go wybiliśmy. Będę to obserwował zaraz na niższych interwałach. Widzimy, że wybicie tego trójkąta, w którą stronę, no jeżeli wybijemy go dołem, no to zejście tutaj, a jeżeli górą, no to są tutaj te dwa targety, a nawet możliwość podbicia tutaj w okolice tego szczytu. Niemniej jednak moje zlecenia oczekują w dalszym ciągu tutaj na dole na realizację. Ropa, silne odbicie. Pierwszy target na ten moment to jest 79183 i tutaj będę próbował zagrywać pozycje krótkie. Taka najmocniejsza strefa, no to tutaj jest 79, 68, 80 na ropie. Dobrze, to byłoby wszystko w dzisiejszej aktualizacji. Dziękuję wszystkim za uwagę, życzę udanego dnia. Pamiętajcie o danych dzisiaj. Spójrzcie w kalendarz ekonomiczny, zabezpieczajcie pozycje. No i do usłyszenia.